Cześć, ja jestem Magda, a Wy oglądacie filmik na kanale Haftmania. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat porządków, moich wielkich porządków w, haft, w rzeczach do haftu. Jak widzicie, trochę nakładam tu rzeczy, jest naprawdę spory bałagan. Różne rzeczy tutaj są naprawdę. Ja powoli będę sobie robić porządeczki. To będzie taki filmik, w którym po prostu pokażę Wam mniej więcej, co wyrzuciłam i w ogóle, co chcę oddać, a później nagram Wam jeszcze osobny film o wszystkich moich materiałach do haftu, o mojej organizacji i o moich wszystkich projektach. I myślę, że to będzie takie spoko. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc zacznę omawianie. Tutaj na ramie od arabeski naciągnięty jest obrazek, czy naciągnięty, to nie jest naciągnięty, tak widzicie, koślawo, więc ja ten obrazek zaraz zdejmę, bo jak na razie nie będę go wyszywać, zdejmę go i poskładam ramę, poskładam kanwę i to będzie sobie czekało. Tutaj dalej, tutaj o, jest ważna rzecz, już na naszykowane moje mulinki. Tutaj jest trzydzieści pięć nowych kolorów D M C. Dostałam taki pakiecik na urodziny i już sobie naszykowałam. Tutaj wrzuciłam te rzeczy, które są potrzebne mi do robienia organizerów i e, porządków. Tutaj mam muliny takie, które mm, się tam powtarzały. Tu w tych pudełkach mam muliny, które miałam uporządkowane, ale ten system no, chyba nie jest jednak dla mnie, więc niestety zmienię to. Tu dalej. Tu mam obraz, który też na razie pójdzie, dalej jest w odstawce, ale pójdzie po prostu sobie schowany i będzie czekał na lepsze czasy. Tu mam nowe, nierozpakowane bobinki, tu mam bobinki, z które, w których pościągałam nitki, jakiś tam worek niebieski, pudełko. Tutaj mam jakieś jeszcze pojedyncze muliny, które poznajdywałam, gdzieś tam leżały na ziemi. Tutaj mam organizery, ale z nich też pościągam te muliny i podkładam je do kolorów, bo te organizery, one są za duże, w sensie takich dużych projektów ja będę używać tych organizerów plastikowych, które u mnie widzieliście, a do małych będę używać takich, ale za dużo tego jest. To mi się jakby, no muszę to przejrzeć, zobaczyć, że tutaj są jakieś do wianuszka, nie wiem, czy to powyrzucam, czy zostawię, jeszcze pomyślę. W każdym razie te nitki na razie poodkładam, bo zostawiłam je z taką myślą, że no przecież będę to wyszywać, ale wiecie, mija kolejne pół roku, z haftem idzie powoli, nie ma co, żeby tak to leżało, po prostu odłożę do nitek i trudno, po prostu więcej czasu stracę, ale będę miała porządek. Tutaj mam jakieś pojedyncze nitki, które będę wykorzystywać do naciągania materiału na kanwie. Tutaj znalazłam jeszcze jeden mój obrazek, taki pognieciony. Tutaj mam nici Madeira, które będę chciała oddać, o tym też potem na końcu powiem. I tu mam różne materiały. Tu mam e, Niech się wyostrzy. No, tutaj mam y, taką kupkę skrawków różnych materiałów, tu już wam przed chwilą pokazywałam, jest taki materiał Golden Lucas, zamówiłam go z Ukrainy razem z arabeską, jeszcze nawet nie rozpakowałam. Lugana dwadzieścia pięć, tu jest karteczka, o, a tutaj jest kawałek tego materiału, tej Lugany. I tu mam jakieś skrawki, takie osiemnastki, tu mam zaczęty obrazek, którego już nie będę kontynuować, jakieś takie, wiecie, dziwne rzeczy. To jest y, y, nie kordowa. To jest ten sam materiał, na którym mam zaczętego Haeda. To jest materiał, który poleciła Sysia dwadzieścia trzy, ale nie pamiętam nazwy, dopiszę Wam tutaj. Tutaj są jeszcze jakieś skrawki, tu mam jakieś yy, kanwy plastikowe, kolorowe, których w ogóle nie chcę. Tu mam taką dwudziestkę, która nie wiem, jest jakaś dziwna i też jej nie chcę. O to to jest nie stąd. Tu mam jeszcze... Mm, to jest właśnie chyba ten kongres Stramin, mi się wydaje, że ja zamówiłam go razem z Krosnem i nawet tak leży. Jakieś obcinaczki, których w ogóle nie otworzyłam, więc tu się dzieje dużo. Ja to podzielę na... Yy, tak. Część z tych rzeczy wyleci do kosza. Część z tych rzeczy będę chciała oddać i to na koniec właśnie dokładnie powiem, co i jak. Yy, a część z tych rzeczy zostanie u mnie, tylko jakoś się poukładam na spokojnie. No i wiecie, pewnie trochę mi to zajmie, bo, no bo trochę tego jest. Też nie mam jeszcze wszystkich kolorów, bo zostały we Wrocławiu, nie mogłam wszystkiego przywieźć, więc to się obsunie jakoś. Ale na spokojnie, powoli będę się starała to jakoś poukładać. No i na koniec opowiem Wam, co zostawiłam. Jak to u mnie wygląda. No i właśnie o tym oddaniu rzeczy, bo chciałabym je oddać, nie chcę ich wyrzucać. Sprzedawać to jakoś też no, odechciało mi się, <laughs> że tak ładnie powiem. Chciałabym je oddać tylko za cenę kosztów przesyłki, ale to jak już wszystkie te rzeczy przeglądnę i wtedy powiem dokładnie, co tam jest, co jak to chcę oddać, może ktoś będzie zainteresowany, żeby sobie to wziąć, zapłacić tylko za koszty przesyłki i wykorzystać. Bo jak nie, no to no, no szkoda mi to wyrzucać, ale chyba tak będę musiała zrobić, bo no bo po co mam to trzymać, jak nigdy tego nie użyję. Dobra, nagadałam się. Mam nadzieję, że następnym razem, jak będę nagrywać, pokażę Wam lepszy efekt, lepszy widok jak tego wszystkiego i że będziecie mnie wspierać w tych wielkich <laughs> porządkach. Do zobaczenia. Posprzątałam wstępnie, poskładałam tu wszystkie te mulinki, które są zapasowe. Tu są te w pudełkach. Zdjęłam materiał z ramy, jest jeden i drugi. Tutaj jeszcze koperta, która powinna być w środku. Tu na kubkę poskładałam materiały. I tutaj mam zryweczkę z rzeczami, które albo wyrzucę, albo oddam, jeśli ktoś będzie chętny. No i na razie to wygląda tak. Resztę update'ów będzie, jak porządki posuną się do przodu.
Teraz widzicie y, największe hafciarskie skarby. Poszłam y, na strych po rzeczy, po muliny, które wiedziałam, że tam jeszcze mam. I okazało się, że tam jest o wiele więcej rzeczy, niż się spodziewałam. Muliny oczywiście były, wzory wiedziałam, ale znalazłam też hafty i zobaczcie. Wydaje mi się, że to jest chyba mój pierwszy haft. A na pewno pierwszy, którego ukończyłam. Pokażę Wam z bliska te cudowne, równiutkie krzyżyki. Ja <laughs> naprawdę nie byłam świadoma, że to wyglądało aż tak tragicznie. O matko! No, powiem Wam, że to jest jakiś szok dla mnie. Wydaje mi się naprawdę, że to jest pierwszy haft na nadrukowanej kanwie, którą, który kupiła mi mama. I ja go ukończyłam. No jak wygląda, tak wygląda. Ale ja go skończyłam. No, jakaś masakra. No ale wiecie, byłam dzieckiem, miałam myślę, że koło kilku lat, bardziej około dziesięciu może, kiedy go skończyłam. Tył nie wygląda tak tragicznie. <laughs> Tutaj jeszcze jest sarenka, która nie została, której tło nie zostało ukończone. Wydaje mi się, że te krzyżyki wyglądają już lepiej, ale dalej są takie koślawe, ale wiecie, no jakby no nie ma co. Dalej jest tu taki kwiat, taki, taki, takie kwiatki, no też te muliny wyglądają, te krzyżyki wyglądają, ale już nie ma tak mocno przeciągniętych jak w tym poprzednim. No i tu już są prace, które wyszywałam na normalnych liczonych kanwach. Tu jest takie malutkie, o, taki widoczek, który już wygląda lepiej. Y, Tutaj taka malutka parka. Też już to wygląda lepiej. To czekajcie, zostawię na koniec, bo to są rzeczy, o których coś innego jeszcze bym chciała powiedzieć. O, tu jest taki ptaszek, też już ładnie wygląda. Tu jest taka główka bobasa, do tego miał być jeszcze dół. No wzór sam w sobie mi się nie podoba, ale ogólnie już wygląda lepiej to wyszywanie. Tutaj mam obrazek, który dałam na konkurs i to jest chyba moment, kiedy ja tak zaczęłam trochę znowu wyszywać, bo to była chyba pierwsza czy druga gimnazjum, kiedy był ten konkurs. Ja stwierdziłam, że wyszyję coś. Tutaj kolory nie były dobrane według legendy, tylko tu były kolory takie, które ja dobrałam sobie sama z tego, co miałam, więc obraz wygląda tak, jak wygląda, nie ma tak z backstitchu, a wydaje mi się, że powinien być, no ale około drugiej gimnazjum wyszyte. Tutaj jest obrazek, który był wyszyty półkrzyżykiem włóczką. I ja ten obrazek, pamiętam, wyszywałam dwa razy. Raz mama mi go kupiła, ja go zaczęłam wyszywać, zostawiłam go na dworze chyba na całą zimę, no i nie nadało się do niczego, więc mama go wyrzuciła. A potem wyprosiłam, żeby kupiła mi drugi raz i skończyłam ten obrazek. Tutaj jest y, praca z technikum. Widać już różnicę.
O, karteczka, którą wyszyłam na konkurs. No naprawdę widać, może wiecie, jakby no nie jest idealnie, ale no widać różnicę, <laughs> szczególnie do tego pierwszego kotka. Tutaj mam taki, yy, taką gąbeczkę na igły. Może ją sobie zostawię w sumie, bo w sumie wygląda fajnie. No i tak, tutaj mam obraz, który miał być yy, tak samo jak tygrys, wyszyty ponownie. I mam go tyle. I może nie będę wyrzucać tej kanwy. Może ja to kiedyś wyszyję. Zostawię sobie. Może mi się uda i będę miała drugie porównanie yy, moich wzorów. Tygrys był pierwszy taki, który wyszyłam drugi raz, a to byłby drugi obrazek, więc to zostawię. A tutaj widzicie kawałek Haeda. Widzicie? O, czekajcie, to tak. To jest wzór, który bardzo dużo lat temu, jak nie z, może, no z pięć na pewno, wydaje mi się. Chciałam bardzo wyszyć. To był taki pociąg, pociąg ze smokami. Patrzę, że stosunkowo dużo wyszyłam tego obrazka tutaj. Zobaczcie, jakby zawsze mi się wydawało, że ja mało go wyszyłam, a wyszyłam naprawdę sporo. Historia z nim jest taka, że ja chciałam ten obrazek wyszywać z kimś, ja chciałam wyszywać go sama, więc wymyśliłam, że zrobię sal. Na ten sal zgłosiło się kilka dziewczyn, w tym Monika, która wiem, że mnie ogląda i, i ostatnio bardzo mi pomogła z naciągnięciem materiału na krosno, bardzo jej dziękuję. I ja tego obrazka no nie skończyłam, ja naszykowałam wszystkie muliny, wzięłam kanwę osiemnastkę, jedną nitką wyszywałam, wyszyłam tyle, co widzicie i odcięłam ten materiał i materiał razem z tymi mulinami sprzedałam. Ale wiem, że są dziewczyny, nie wiem, czy Monika też jest wśród nich, ale są dziewczyny, które skończyły ten, ten mój wymyślony sal i wyszyły te obrazki, więc gratuluję. I w ogóle to jest śmieszna historia, bo właśnie kiedy Monika napisała do mnie na Facebooku, żeby pomóc mi tak naprawdę, jak naciągnąć materiał na krosno, to zobaczyłam tą konwersację powyżej i okazało się, że my się już jakby poznałyśmy wcześniej, kilka lat wcześniej i że tam trochę wymieniłyśmy tej wiadomości właśnie na temat tego obrazka, więc to było takie miłe. W sumie teraz patrzę, że ładnie to wychodziło tutaj. Nie wyglądało to źle na tej osiemnastce jedną nitką, więc no ale to już y, nieważne. Więc tak y, pomyślałam sobie, że pokażę Wam te obrazki, bo jak je wyciągnęłam, to miałam takie, o Jezu, myślałam, że, że już takich nie mam, a tutaj jest, no, zobaczcie, to jest hit internetu, po prostu ten obrazek to no jest naprawdę coś takiego, że, że pokazywać będę chyba dzieciom, jak mamusia ładnie uczyła się wyszywać, ale no Ja myślę, że ten haft ma więcej niż dziesięć lat. Naprawdę. Jeszcze spróbuję zapytać Siamy, czy ona kojarzy, w której klasie mi go kupiła, ale wydaje mi się, że będzie koło gdzieś trzeciej klasy podstawówki, może jak mam te siedem osiem lat, więc to jest naprawdę kupa czasu. No ale y, dla takich obrazków chyba warto, y, warto po prostu tak sobie z tym zobaczyć. I na przykład zobaczcie to. Zobaczcie tego kota i zobaczcie ten obrazek. I to nie jest jakby szczyt moich <laughs> możliwości. Jeszcze teraz wyszywam jeszcze rzeczy, które wydaje mi się jeszcze ładniejsze, na jeszcze innych materiałach. Yy, no, no po prostu szok. Po prostu szok. Dobra. Pomyślałam, że taka, taka wstawka przy sprzątaniu Wam się przydaje. Przez chwilę myślałam, że wyrzucę te obrazki, ale nie, zostawię je wszystkie, żeby za jakiś czas znowu wyciągnąć i zobaczyć to. I jakiś obraz, który będę wyszywać, takiego heada, którego bym skończyła. Wyobraźcie to sobie? Robię takie porównanie na przykład na Instagramie, że wrzucam obrazek taki i tego heada i co było, a co jest. No mega. Dobra. Y, wrzucam to do tych porządków i staram się porządkować rzeczy dalej, żeby, żeby wrzucić Wam po prostu cały filmik ze wszystkimi rzeczami. Do zobaczenia. Nagrywam ostatnią część tego filmiku o porządkach. Troszkę się to zorganizowało, jeszcze nie do końca jak bym chciała, ale już coś do przodu widać, więc tak. Chyba najważniejszą rzeczą jest taka nowa organizacja mulin. Wygląda u mnie to w ten sposób. Na takich y, kółeczkach do albumów przyczepiam y, takie karteczki, na której każdej mam podpisany numer i przewiniętą mulinkę. I tu mam nowe kolory sto, dwieście, trzysta i tak wszystkie. Tutaj, no wiadomo, jeszcze wszystkich nie mam. Chciałam już to zrobić, żeby były wszystkie, ale nie doszły mi te karteczki. Ja je zamówiłam z AliExpress i one strasznie długo idą. Już powinny być miesiąc temu u mnie, dalej ich nie ma, więc nie wiem, o co chodzi. Jak y, będą dochodziły, to ja po prostu będę stopniowo wszystkie mulinki tu przewieszać, a na razie mulinki mam tutaj. Tutaj raczej są kolory zapasowe, chociaż nie wiem tego dokładnie. A w tych pudełeczkach mam podpisane. Chyba pierwszy filmik na moim kanale to była właśnie organizacja mulin i pokazywałam, że wszystkie włożłam do takich pudełeczek, ale to się u mnie nie sprawdziło. Ja będę od tego odchodzić i będę starała się przewieszać tam. Gdybym miała już kartoniki, to już bym starała się tych pudełek pozbyć. Na razie udało mi się pozbyć jednego, tylko tyle kartoników mi zostało. No a jak przyjdą mi kolejne, no to będę powoli stosunkowo przekładać. Ja przypuszczam, że chociaż może bym to zrobiła teraz, że po prostu sprawdzę, bo wydaje mi się, że mam większość już tych rzeczy tam przełożonych, więc chyba zaraz tak zrobię, że jeszcze to sprawdzę i może tych kar- kartoników mi plastikowych, plastikowych kartoników, kartoniki są z kartonu, pudełek plastikowych zostanie mi mniej, to spróbuję jeszcze zrobić. Na razie wstępnie zostawmy, że tyle zostaje.
Tu w tym y, plastikowym pojemniku mam y, moje materiały. Zostawiłam też te ulotki. Tu mam materiały moje. Perlen, mam nadzieję, że niedługo wyciągnę, bo na nim wyszywać mam pomysł. Tutaj jeszcze Lugany, osiemnastkę. Tutaj mam te hafty, które zaczęłam, na razie ich nie wyszywam. Mam też hafty skończone, tamborki, jakieś ramki na dole w tym zielonym worku. Mam właśnie hafty też skończone. Tutaj w tym mam organizery, mam projekt tej dziewczynki takiej ładnej. Wzór mam, dziękuję bardzo za pomoc. I mam nadzieję, że niedługo zacznę ją wyszywać. I tam w środku też są jakieś tam taśmy, takie nitki, końcówki, które będę używać do naciągania kanwy na krośnie, trytytki, organizery, których na razie nie przekładałam. Więc plan jest taki, zaraz zobaczymy, czy to wyjdzie, żeby tu sobie to odłożyć. To pudełko z tymi zapasowymi, no ogólnie mulinami zamknąć. Zobaczymy, czy on tutaj wejdzie do środka. Nie, nie wejdzie. No dobra, to <laughs> od tego pomysłu odchodzę. Oła. Zaraz tutaj wyciągnę. Schowam do tego plastikowego pudełka to. Yy. No i albo, no chyba tak zrobię. Żeby te pudełka stały na dole. No jeszcze pomyślę, jakoś to zrobię. Myślałam, że to wejdzie, no ale jak nie wejdzie, to jakoś inaczej. Tutaj mam moją dziewczynkę zakrytą. Tu mam materiał, z którego chcę sobie zrobić ochronkę na irysa. Tutaj wyciągnęłam już organizer do dziewczynki, bo to będę wyszywać. Tutaj mam e, części od krosna, zaraz złożę krosno i powyszywam dziewczynkę. A tutaj w takim <laughs> pudełku, w którym dostałam prezent na urodziny, e, włożyłam ten malutki hafcik e, z królikiem. Mm, no więc co? Materiały są tu. Muliny na razie są w trzech miejscach. Mam nadzieję, że będą niedługo w jednym. Naciągnięte materiały. No i tak to mniej więcej... Aha! Zaraz Wam dogram tę część o tych rzeczach, które chciałabym oddać. Więc zaraz to posprzątam i położę tutaj na łóżko te rzeczy, które chciałabym oddać. I mam nadzieję, że ktoś po prostu będzie chciał je sobie wziąć. Dobra. Sprzątam i nagrywam kolejną. Pokazać rzeczy, które mam do oddania. Zacznę od mulin. Tu mam taką wielką zrywkę. I tu mam muliny jakieś stare, które od kogoś dostałam. Takie, które nawijałam na bobinki. Ogólnie taki miszmasz. To jest cała taka zrywa najróżniejszych nici. W większości to są muliny bez numerów. O, ale są na przykład też o, D M C to chyba sobie jednak zostawię. <laughs> Ale Anchor na przykład jest. Kilka takich motków. Co tu jest? Znowu chyba Anchor.
No i takie ogólnie mulinki, takie, no to są raczej jakieś próbki. Te D M C sobie zostawię, w końcu nimi wyszywam, ale resztę wrzucam i yy, to jest D M C. Ale większość to jest ten, taki albo, albo trochę Ankora jest, ale na pewno tak trochę tylko sztuk, a większość po prostu to są muliny jakieś bez numeracji, widzicie, takie stare, z których ja no nie będę na pewno korzystać. Może któraś z Was albo ktoś z Was chciałby te nitki dla siebie po prostu, czy gdzieś potrzebujecie. Bardzo chętnie oddam, bo jeśli nie, to chyba ja je po prostu wyrzucę, no bo, bo co ja mam z nimi zrobić? Nigdy ich nie zużyję, nie będę z nich korzystała, więc bez sensu, żeby zajmowały mi miejsce. No a może któraś z Was akurat używa takich i by chciała. Więc tu są muliny. Tu mam muliny. Yy, no znowu jakieś moje D M C. Patrzcie, dobrze, że to przeglądam, bo tu jest to, co ja bym sobie zostawiła. Yy, tu są głównie mulinki Madeiry. To są jakieś... Yy, to też jest D M C. Tak? To jest... Nie wiem, nie będę tego używać. Yy, to są takie yy, kolorki, które zostały mi z zestawów, które miałam z Madeirą. I yy, są mi niepotrzebne. One mają normalnie numerki, więc może któraś z Was sobie skorzysta. Dalej, mam tu takie malutkie kawałki osiemnastki. Tu mam taki większy kawałek różowej, zielonej kanwy, taki naprawdę spory, żółtej. To chyba jest szesnastka wszystko. I mam jeszcze taką plastikową. Tutaj też są jeszcze jakieś takie skrawki tej osiemnastki. Trochę może szesnastki. O, a tutaj jest cały metr dwudziestki. Tylko ta dwudziestka, jak ja ją kupiłam, to pani mi powiedziała, jak kupowałam, że jedna pani jej powiedziała, że ta kanwa nie jest jakaś równa. Ja ją kupiłam, ale nigdy na niej nie wyszywałam. Próbuję wam pokazać. No, ona wygląda tak. Ja bym ją oddała i tyle. Mam jeszcze taki plastikowy tamborek, który ma około, o, czekajcie, ostrość około dwudziestu centymetrów. Tu mam plastikowe bobinki i chyba jest to około stu dwudziestu, tak mi się wydaje, jakoś około stu. Tu są też takie obcinaczki, gdzieś powinnam mieć trzecie. I tu mam takie pudełko, które jest pęknięte, ale poza tym jest ok. I to wszystko są rzeczy, które ja bym chciała oddać. A, i tu są jeszcze takie naklejki na bobinki z numerkami, albo w ogóle takie z numerkami, które można sobie... W ogóle jeden odpadł, bo były wszystkie. Ale one się powtarzają, to jest tego dużo.
Więc y, jeśli ktoś z Was chciałby to, to ja to y, wyślę za cenę przesyłki. Nic nie będę brała za to pieniążków. Chyba że wie ktoś na przykład z Was, gdzie mogłabym to oddać, żeby jakieś dzieci mogły z tym pracować albo coś takiego. Wtedy wyślę to po prostu na swój koszt. No, mam nadzieję, że ktoś się zainteresuje, bo jak nie, to po prostu wszystko pójdzie do kosza i, i tyle, bo ja tego nie używam, tylko zajmuje miejsce. Dobra, no to Wam pokażę jeszcze tutaj. Już złożyłam krosno. Siadam zaraz do haftu, troszkę pokrzyżykuję. I co? Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że moje porządki Wam się spodobały. To pra- co prawda to nie jest jeszcze koniec takich głównych porządków, ale pewnie dogram drugi filmik, kiedy wszystko już będzie tak, jak bardzo chcę. Tak jak sobie wymyśliłam. A na razie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ktoś z Was będzie chciał jakąś z tych rzeczy. Wtedy wyślę. Mam nadzieję, że Wam będzie przydatna. Będzie po prostu dobrze Wam służyć. No i tyle. Piszcie w komentarzach, jeśli coś chcecie. Do usłyszenia. Cześć!